Jak ja wam wszystkim tutaj Tomkozord, to jest kolejny odcinek zagrajmy w Phoenix Pointa. No i dobra, i lecimy, działamy, walczymy dalej. Mhm. Okej, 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 okej. Mam godzinę i za godzinę będzie atak na tę bazę. Chyba wszystko było przygotowane, z tego co pamiętam, jeszcze możemy spojrzeć szybciutko. Aha. Tu jednej wieżyczki nie ma, tak. Produkujmy jeszcze jedną wieżyczkę. Na, na potem, a teraz to się nie przyda, no ale kiedyś tam pewnie się przyda. Okej, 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 okej. Tu nie będę rozwijał, także możemy statystyki myknąć. Dajmy siłę woli. Tutaj nic, tutaj. Okej. Dobra, wygląda dobrze. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy. W sumie fajnie by było, żeby ta ekipa poniszczyła te cytadele, leża i to, tam dodatkowe inne rzeczy. A zobaczymy zaraz, niech chwilę tutaj postoją. A oni się wycofali, to też spoko. Oczywiście nie stać mnie na to, żeby to naprawić teraz. Niestety. No nic, trudno, musimy chwilę poczekać. Tamtą ekipą, a reszta, no cóż. Fajnie by było posunąć się tym tematem troszeczkę do przodu już, ale może być z tym ciężko. Dobra. O, mamy tutaj przyjemniaczkowe dwie syreny, mózgo pluskwa, dużo tego jest. Mamy tutaj drugiego. No fajnie by było, jeżeli ten będzie w stanie podbiec tu, to wystarczy, żeby to wszystko roz, rozgonić. Strzelmy sobie może tu na początek. To jest dużo w sumie zasobów będę tracił na tym. Czy ja chcę aż tyle zasobów stracić na tym? O.
I'm here. On it.
No nie wiem, zaraz, zaraz zobaczymy. Fajnie by było tego dobić. Uuu, mam mocną broń. Mocną broń, kurczę, niestety. Dobra, ty podbiegnij.
Double time.
Na pewno, ty też.
No rest for the wicked.
Mhm. Zacznijmy od tego. Wydaje mi się, że nie będę tam korzystał z tego aż tak bardzo.
On it.
No nie zabiliśmy go, kurczę, jeszcze.
Moving. Stand your ground.
A teraz powinien już umrzeć w tej turze.
Five by five. Here goes.
Świetnie. Przydałoby się tam tych zacząć ranić jakoś tak bardziej.
Let's show 'em what we can do.
Ty daj...
Stand your ground.
Daj sobie szturm jeszcze.
All set.
No. Puknijmy sobie jeszcze tutaj raz i...
I'm here. Here goes.
Mamy jeszcze drugiego snajpera, który... O, ludzie, ty, ty, ty już jesteś tak daleko.
Wind.
Co się nie przyda, to niestety. Hmm. Infekcja wirusowa myślę, że może się nawet bardziej przydać. One mają tak dużo punktów woli jeszcze, masakrycznie dużo.
Five by five.
Więc tu by się przydało coś jeszcze.
Let's get this done.
Oj, ty zabiłeś, szkoda. Liczyłem, szczerze mówiąc, na jakiś taki niepełny atak, ale dobra. Skoro jest jak jest, to przejdźmy sobie do Syren jeszcze raz. Ogonki poskładane. Dobra. Niby logiczne, tylko łeb mu wystało z tej tarczy. U, nie trafił niczym. Super. Ja też potrafię krzyczeć jak trzeba. Ile to za... sto H P ma to, czyli te trzy tury by wytrzymało chyba. Jeżeli weźmiemy Mind Controla, to chyba będziemy w stanie przejąć tą istotkę i potem możemy tak zrobić. Wywołajmy szał. Jasne. I podejdź.
Insights.
Ty ogarnij się i strzelę do tego dziada.
That was a kill.
Dobrze.
Probably.
Podejdziemy tutaj. Nasz kolega niech go pod, podleczy troszeczkę. Poskładajmy go. Nawet na fulla dajmy. Naprawmy głowę i, i dajmy mu jeszcze jakieś przeciwbólowe tabletki, będzie git. Super.
Ready.
Ten Tryton jest martwy, dlatego wolę sobie odpuścić strzelanie do niego.
This better work.
Na snajper jeszcze chwilę.
What's our plan? All set.
Hmm. Czy ja chcę coś jeszcze tutaj zrobić z tym wszystkim? O. Fajnie by było, jakby on dobił, bo wtedy dostanie punkty woli, więc może podbiegnij po prostu tam. Bani z łapki. O, to go nie dobije. Właściwie to jej nie dobije. To szkoda, ale dawaj. Będziemy mieć pewność, że, że tam już będzie martwy koleś. No niestety tam nie dobiłem tym naszym kapłanem. A jakoś sobie z tym poradziłem. Pewnie. Syrena nam już spadła. Ale to nic, bo robimy tak. Yy, ty.
Oh shit.
Puknij sobie w tego.
Okay.
Świetnie.
Good.
Ty. Widzisz syrenę. No to nie. Chodzi mi o to, żeby utworzyć jak domina, tak? Podejdę tu, strzelę w tego, potem strzelę w tego, potem strzelę w tamtego. Eee, czy to już wystarczy?
What's our plan?
Hmm. Musimy oczywiście zacząć od tego, że zabiję sobie tego dyskiem kilka punktów woli. I teraz możemy dać napływ adrenaliny.
Need a better position.
Podejść tu, spałować tą syrenę.
Moving now.
Podejść tu, spałować tamtego typa, no. Tutaj się ktoś jeszcze musiał pojawić. Oh. Hmm.
Generator był uszkodzony wcześniej? Zobaczę sobie potem w postprodukcji. Chyba że się okaże, że był, bo ktoś go tam ciągle bije.
Repositioning.
To też może być jakaś opcja.
I'll be right with you.
On my way.
Może być też to, że potrzebujemy jeszcze przeżyć jedną falę tych yy, dziadów.
Already there.
Ale wydaje mi się, że to nie powinno być miejsca. No nic, zaraz zobaczymy.
Already there. I'm on Overwatch.
On the move. I'm going.
Podejdę tu, bo liczę na to, że nas podleczy kumpel. Okej. Dobra. Spoko. Niestety pudło. No i dobra, w takim razie spróbujmy dobić tego dziada.
Not now, please. This place stinks.
Tu i tak będzie tylko jeden strzał. Uuu, niedobrze. A jak wygląda na to na pistolet? Może trafimy pistoletem? Nope. Dzisiaj nie mamy szczęścia do pistoletów. Coś się zdarzało już kilka razy, że mieliśmy mega szczęście w tych pistoletach.
Ah, failed to connect there.
Tarcza. Mhm. No skoro mamy taką sytuację, to po prostu go zniszczmy.
Aiming.
Okej. Teraz jeszcze drugi.
Already there.
Czy ktoś będzie mógł wypchnąć tam?
Let's show 'em what we can do.
Tak, ty będziesz w stanie mnie wypchnąć. Muszę mieć jeszcze jedną osobę, która byłaby w stanie wypchnąć, czyli ty też podejdź. I tak, w takim razie ty podejdź sobie tu.
Can't wait.
Tylko ciekawe, czy on już jest liczony jako zagrożenie, czy nie.
This will help.
Zrobimy tak. Zrobimy tak. Strzelimy sobie tym cudem. To nie przestanie się ruszać. Dobra, koniec. Na szczęście oni się nie liczą jako cienie. Liczą się jako cienie. O proszę. Kiedyś pamiętam, że się nie liczyli i wtedy takie zakończenie misji wystarczyło. Ale okej. Nie ma tragedii. Wrzucimy pancerz elektroniczny. Bardziej się boję tamtego chyba. Ten tutaj. No zaraz zobaczymy. Jeżeli nie zniszczy mi wieżyczki, będę zadowolony. Chyba tam na wieżyczce mi nawet by zależało. Którą zniszczą dziady jedne. Chyba że tam Tryton uzna, że to nie jest zagrożenie. Uzna za zagrożenie wieżyczki. Szkoda. To jest dużo zasobów. Biorąc pod uwagę, że ja znaczy nie jestem oszczędny w zasobach, to też nie jest super fajne. No ale dobra. It is what it is, jak to mawiają.
I'm prepared. I'm on the move.
Dobra, wywalił mu ładnie. Teraz tak, ty prój w tego dziada. I właściwie chciałbym dobić tamtym, bo on dostanie trochę więcej punktów doświadczenia. Tak. Przyda, przyda się kapłanowi, żeby dostał expa więcej. Dobrze. Przecież nie jestem pewny, czy za niego też dostał expa? Ale raczej powinni. trzydzieści sześć expa, spoko.
Czyli raczej to jest... Um, to jest ten poziom, w którym zaczynaliśmy te osiemdziesiąt sześć procent. Bo inaczej, cóż, byłoby... Yy, ktoś by nas tam jeszcze bił. Tamten przeciwnik nie mógł sobie tak zniknąć. A nawet jeżeli byśmy widzieli, że dostaje tamten generator. Tak bym obstawiał, że to się zaczęło od tego poziomu. Dopóki nie zobaczę na powtórce, to nie ma, nie mam pewności. Pewnie. Jest jeszcze wieżyczka, która nam oberwała niestety, ale to nic. To nic, nic, nic się nie stanie. Stacja, bo się tak, obiekt badawczy ten został tutaj zrobiony w ten sposób. Wydaje mi się, a, że teraz autentycznie to, co mogę zrobić, to zniszczyć ten obiekt badawczy, bo jest nam niepotrzebny. Mamy, zyskamy trochę technologii, ile by naprawa kosztowała? Strasznie dużo. Ja nie będę naprawiał tego, nie oszukujmy się. Nie naprawimy tego już, bo szkoda naszych na to zasobów po prostu. Mm, tu, tutaj zostań chwilę. Mamy tam bazę yy, tych dziadów. Cytadelę. W końcu coś. Wróć. Yy, zostań jeszcze podlecz chwilkę. Tak. Czy ja chcę próbować teraz zbadać resztę najpierw? Można było właściwie, nie? Najpierw zbadajmy resztę, a potem rzucimy się na... Yy, do Stanów Zjednoczonych te sądy. Zbadamy to po prostu. To jest. Tu się leczy. Obserwator się zrobił. Jedzenia mamy jeszcze bardzo mało, chociaż atakują nas. O proszę. No to tego nie kojarzę, żeby nas mogli atakować. Ciekawe. Hmm. Właściwie możemy próbować. Chyba spróbujmy walczyć. Oho.
Okej. Niszczył broń, którą e, mniejsze wrażenie i tak zadawałem, ale teraz trafi mnie drugim dziadostwem pewnie. Nie, trafił w, w rdzeń, okej. Spróbujmy może w tego trafić chociaż raz, bo to jest trzysta pięćdziesiąt obrażeń, to jest obrażenia ostrzału są bardzo duże. Wyłączył nas. Musimy się wycofać. Nie, to jest, to jest skandal po prostu. Takie główienko do nas podchodzi, niszczy nam po prostu sterowiec. Ja się na to nie zgadzam. Czy mam tutaj w siłach powietrznych coś, co może się przydać innego? tysiąc czterysta zasięg. To główienko się nie nadaje do niczego w tym momencie. Zróbmy tak. Naprawcie. On nam to zniszczy, zanim my będziemy w stanie cokolwiek zrobić, ale może spróbujmy. Nie, to nie ma sensu. Nie ma sensu, zanim, zanim my tutaj dolecimy z tym, to on walnie nam dwójeczką i wtedy rozwali nam ten następny, następną rzecz. To jest bez sensu po prostu. Ciągle nas tutaj atakują, to jest straszna lipa z tym. Jeżeli chodzi o was, to myślę, że możemy zacząć coś tutaj działać. Tam jest leże, spróbujmy. Nowe Jerycho ukrywa swoją scenę, okej.
Hiding their havens behind. The walls of Jericho will fall. Yes.
Dobra, dobra, tam nie płaczcie. Oczywiście nam zniszczyli to wszystko, naprawimy to.
Muszę tu chyba mieć bazę, która byłaby takim backupem, czyli to na przykład, tak. sześćset zasobów potrzebuję do tego, bo tutaj jest straszna lipa, jeżeli chodzi o to. Nie jestem w stanie zrobić nic bardzo sensownego. Mogę spróbować przejąć wrogi statek, nie przejmować się tym, strzelić do tego. Może to jakoś wyjdzie. No zobaczymy. Jeżeli trafimy tam dwa razy, trzy razy muszę trafić. Czyli musieliby się bić. osiemdziesiąt procent trafienia, zobaczymy. Co? To, to były obrażenia o wiele mniejsze. Chyba że obrażenia elektromagnetyczne wchodzą całkowicie też w statek. Nie, to by było bez sensu. Ale bieda. Nie, ja to czytam. Nie, to, to jest już, to jest za dużo. To jest za dużo. Czy autosave nam łapie yy, przed bitwą czy po bitwie? No nic. Uczymy się nowych rzeczy. Yy, ja po prostu ogarnę tą sytuację, wczytując po prostu wcześniejszy jeszcze zapis. To jest na dobrą sprawę cały odcinek, ale spoko. Wrócimy do tego momentu i zaczniemy od tego momentu kolejny odcinek po prostu. Czyli od ataku tutaj. Przy okazji też przerzucę tutaj pewnie te siły lotnicze. Eee, może zmienię ekwipunek tamtemu statkowi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie kończyłem odcinek, który jest dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.